Witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny filmik z serii Otwieramy tajemnicze pudełko. A tajemnicze dlatego, że aukcja, na której kupiłam te pudełko, te lalki, no nie do końca jakby pokazywała jego zawartość. Tam część rzeczy była widoczna, część nie, więc tak naprawdę zobaczymy razem, co jest w środku. Dajcie mi znać, czy macie którąś z tych lalek w swojej kolekcji, czy któraś się Wam podobała. Także czekam na Wasze komentarze, subskrybujcie, jeśli lubicie mój kanał, a tymczasem zapraszam do zajrzenia, co jest w tym pudełku. Pudełko mamy już otwarte, także zajrzyjmy, co jest w środku. Okej, może od razu zacznę od tego pudełka, które tutaj stoi z boku. Dosyć zniszczone i trochę okurzone. Okej, mamy Cruellę, demon z bajki sto jeden Dalmatyńczyków w swoim oryginalnym pudełku. Postaram się Wam to jakoś pokazać, chociaż między pudełkiem a kamerą mam mało miejsca. Ale jakoś to zrobimy. Spróbuję otworzyć. Ok, nie wiem, czy coś widzicie, bo tutaj wszystko się odbija. I jeszcze ten kurz w środku nie pomaga. Ale no ta Cruella nosi bardzo, ale to bardzo wymyślny strój. Takie czarne futro z białymi akcentami. Okulary, nie wiem, czy widzicie. Taki czarny kostium. Tutaj takie coś włochatego na ręce do ogrzewania rąk, to się jakoś nazywa, oczywiście nie wiem jak. Tego wymyślny kapelusz z takim woalem. Sorry, że to tak widać, ale no cóż, musiałabym wyjąć lalkę z pudełka, żeby Wam to lepiej pokazać, ale na razie nie będę tego robić, także zostawmy Cruellę i przejdźmy do oglądania tego, co znajduje się dalej. Mamy cały worek lalek. Także okej, co my tu mamy? A tobie co się stało? Okej, ktoś widzę, że wyjął tą lalkę z pudełka i zamiast uwolnić jej włosy, to po prostu wyciął tylny kartonik z tego pudła i zostawił te włosy w oryginalnym stanie. No nawet to może i lepiej, bo przez to te włosy są po prostu nadal miękkie, nieporozwalane. Widać, jak się błyszczą, naprawdę są bardzo miękkie w dotyku. Szkoda, że teraz lalki nie mają takich włosów. Zobaczcie, lalka nosi swoją oryginalną różową sukienkę w kwiatki. Jest to lalka chyba z serii Pretty Flowers, aczkolwiek mogę się mylić. I ona ma takie dosyć fajne żółte buty na obcasie. Także lalka w pełnym outficie. O, jeszcze żółty pierścionek na swoim miejscu się zachował. Także tak, jest to oryginalna laleczka Barbie w swoim oryginalnym stroju. Także super. Następną mamy również Barbie. To jest bardziej vintage, chyba z lat wczesnych osiemdziesiątych albo siedemdziesiątych późnych, nie, raczej osiemdziesiątych.
osiemdziesiątych. No, sprawdzę to później, nieważne. Też włosy widzę, że w bardzo dobrym stanie się zachowały. Patrząc na to, że nie jest to zbyt nowa lalka i strój taki różowy. Bez plam, bez niczego. Widzę, że tutaj na nogach takie pomarańczowe odbarwienia się zrobiły. No ale to nic u lalek tak wiekowych, no to czasem się to niestety zdarza. Ale no mimo wszystko i tak naprawdę w bardzo dobrym stanie. Następną mamy Barbie z serii My Scene. Z takimi fajnymi kolczykami w kształcie wisienek. I są oba kolczyki, także super. Kucyki. Tu mamy jeszcze jakieś pasemka w takim brązowym kolorze, trochę takim rudawym, bardzo ciekawe. Brokatowe cienie do powiek, czerwone usta z taką bordową oblamówką. No wygląda to pięknie, naprawdę. Do tego kurteczka taka jakby skórzana, biała. Topik za szyję z takim ozdobnym tutaj elementem przy szyi. Tutaj mamy na łokietnik, zdaje się, jeden. Spódniczka z paskiem białym. O, <laughs> na kolannik też jeden. Ok, takie skarpetki i buty sportowe. Jakaś sportsmenka, tylko co ona robiła? Czy jeździła na wrotkach? Bo tutaj są jakieś dziury w tych butach, więc pewnie tutaj się wrotki zakładało. Może się, że tak. No prześliczna ta My Scene jest, naprawdę. Bardzo podoba mi się jej makijaż. Ok, następna. Ok, to mamy lalkę z bajki Kopciuszek. W jakimś zastępczym stroju. Zobaczcie, jakie ma takie gwiazdki jakby w oczach. Nie wiem, czy to dobrze widać. Może tak. Bardzo ciekawy jest ten strój i spodnie od jakiegoś kompletu widać. Ale nie wiem, także być może ten strój sobie zostawię. No a Kopciuszka, Kopciuszka raczej nie, bo nie zbieram lalek z serii Disney. Ok, następnie mamy Barbie z swoimi oryginalnymi kolczykami. Już te, coś, te kolczyki mi mówią. Jak ta lalka się nazywała? Square coś tam, no dużo wam to mówi naprawdę. <laughs> Ale sorry, nie pamiętam dokładnej nazwy, a nie chcę zmyślać. Włosy nie wiem, czy są oryginalnej długości, bo jedne są trochę jakby krótsze, drugie dłuższe, także nie wiem, może ktoś też jej obciął trochę tych włosów. Ciało. Nie jestem pewna co do jej ciała, bo to ciało przypomina mi ciało baleriny. Ze względu na te dłonie poznaję, że niektóre baleriny właśnie miały dłonie ułożone w ten sposób, więc być może ciałko jej ktoś zamienił na inne. Ale tak czy owak, twarz pasuje do ciała i żadne z nich nie jest bardziej jasne czy ciemne, także wygląda, jakby było jej oryginalne, ale wydaje mi się, że nie jest.
Ok, następnie mamy znowu Barbie z serii My Scene. Taką oto modnisię ze srebrnymi kolczykami, srebrnym naszyjnikiem, taką sukieneczką dosyć ciekawą z falbankami. Do tego jest taki plastikowy, w sumie nie wiem, czy to jest plastik, trochę jakby taki, taka jakby guma. Srebrny pasek, brudne kolano, także nie wiem co, co robiła, gdzie była, nieważne. I do tego bardzo fajne, modne kozaki z takimi aplikacjami na boku czarnymi. Bardzo ładna. Bardzo ładna Barbie My Scene. Tylko te oczy coś mam wrażenie, że jakby trochę asymetryczne. Widzicie to? Ok, lecimy dalej. Następną mamy Teresę. I ona chyba jest z serii Pamiętniki Barbie. Kurczę, no tak, zawsze jest tak, że gdzieś dzwoni w jakimś kościele, a nie wiadomo w jakim, jeśli chodzi o te nazwy. Bo już ją widziałam, znałam nazwę i oczywiście zapomniałam. No, krótka pamięć. Jakaś lecytynka by się przydała albo coś. Zobaczcie, ma taki fajny t-shirt z taką rakietą. Do tego naszyjniczek taki srebrny z kuleczkami. Taka dosyć ciekawa kurteczka, przeźroczysta, niebieska. I sportowe spodnie z lamówkami. I do tego takie adidaski niebieskie. I wiem, że to nie jest jej oryginalny strój, chociaż nie, może jest to jej oryginalny strój. Nie, chyba nie bardzo. Także wybaczcie, że nie podam Wam nazwy. Może podlinkuję później albo wrzucę napis, jak już się dowiem, kim ta pani jest. Ok, następna. Znowu My Scene Barbie. Z okularami takimi czerwonymi, przezroczystymi. Do tego mamy kolczyki, srebrne koluszka. Są oba. Taki błyszczący lekko topik. Do tego świetna kurteczka. To jest taka jakby futerkowa, a tu skórzana. Do tego taki łańcuszek na brzuchu i takie spodnie, które są też skórkowe. Bardzo fajne, w bardzo dobrym stanie. Tutaj rozcinane. Tu mamy taki but. A tutaj buta nie mamy, więc może... A już widzę, że gdzieś tam w środku pudełka jest, także okej. Mamy cały kompletny outfit. Bardzo fajny, ciekawy. Bez żadnych plam, bez żadnych przebarwień. Także no, zadowolona jestem. I te włosy bardzo fajne, miękkie. Ok, co mamy dalej? Ok, mamy Barbie i ta Barbie nazywa się My First Barbie. One zwykle przychodziły z takimi dosyć prostymi sukieneczkami, które łatwo było zdejmować. Właśnie chyba z myślą o dziewczynkach takich nieco młodszych. Tak jak sama nazwa mówi, My First Barbie, czyli moja pierwsza Barbie. Więc te sukienki były dosyć takie proste do zakładania i ściągania, żeby to po prostu ułatwić dziewczynkom jakby zmiany właśnie tych strojów. Okej. Troszkę jej ciałko się lepi, ale mimo wszystko widzę, że nigdzie nie ma plam. Te włosy też są całkiem ok.
Także no, też wiekowa dosyć Barbie. Ok, następna lalka w jakiejś sukni księżniczki, takiej mieniącej się i brokatowej na dole z takimi wstążkami. Tutaj takim paseczkiem z aplikacją. No nie wydaje mi się, żeby to była jej oryginalna sukienka, aczkolwiek tej lalki nie do końca kojarzę. Być może jest to jakaś księżniczka. Nie wiem, sprawdzę to później. Butów niestety nie ma, ale lalka jest w bardzo dobrym stanie. Tak samo jak i sukienka. Nie widzę żadnych jakichś plam czy dziur. Nawet pierścionek został. Wow. Okej, co my tu mamy? O, patrzcie. Jakiś fashion. Fashion pack dla Barbie. To jest taka torebka czarno-różowa. Wydaje mi się, że to jest od lalki My Scene Mood. Nie wiem, czy to jest jakaś marka ubrań. Być może. Do tego mamy spodnie na takim wieszaku. Spodnie jeansowe. <laughs> Nawet jest metka, taka mini metka. Wow. No świetnie. Że nie wiem, no wydaje mi się, że to jest od My Scene Barbie. Bardzo fajny strój. Ok, co mamy dalej? Wow, wiecie co? To jest lalka z serii Royal Fashion, zdaje się, od marki Integrity. Dokładnie, już widzę tutaj sygnaturę z tyłu jej głowy. To jest jedna lalek z lalek vintage. Jeszcze z oryginalną torbą zapewne. Akurat na tych lalkach się nie znam do końca, także nie wiem, czy to jest jej oryginalny strój, taki plażowy. Z poncho, jest nawet pierścionek i okulary przeciwsłoneczne. Także no naprawdę widzę, że ta jest w świetnym stanie. Oczywiście trzeba trochę umyć. Nawet but jest jeden, nie wiem, może gdzieś tam w środku jest kolejny. Ale tak, polecam Wam, żebyście sobie też zobaczyli lalki z serii Integrity Royal Fashion. One są naprawdę przepiękne. To są lalki typowo dla kolekcjonerów, nie dla dzieci, bo ich ceny też są dosyć wysokie, także polecam, żebyście sobie zobaczyli, bo te lalki naprawdę są przepiękne. A my tymczasem sprawdzamy, co jest dalej. Ok, już widzę, że kolejna lalka z serii My Scene. Ta ma chyba na imię Noli, ale nie mam pewności. Ona ma takie kolczyki bordowe, takie koluszka i do tego naszyjnik, taki z kwiatkiem, bransoletka, czerwona sukienka, o tutaj nawet tatuaż na nodze taki brokatowy. No i szpilki oczywiście wysokie, jak to u My Scene. I te buty się ściąga. No, myślałam, że to razem ze stopą schodzi, ale to chyba u Bratz tylko tak.
I do tego mamy taki szaliczek złoty. Wydaje mi się, że to jest od tej lalki. No bardzo taka szykowna Barbie. Bardzo ładna. Dużo tych My Scene tutaj jest. Nawet nie wiedziałam o tym. Fajnie. Ok, następnie mamy Kena. Również to jest Ken ze starszych lat. Starszych lat, ale powiedziałam. Chyba siedemdziesiątych. Strzelam, ale tak mi się wydaje, że ta stylistyka jest właśnie z tamtych lat. W takiej miodowej marynarce, czy bardziej musztardowej. Do tego spodnie czarne i nawet skarpetki. I tam jakieś buty też widziałam w środku, także zobaczymy za chwilę. Okej. Kolejna lalka Barbie. O podobnym uczesaniu jak tamta jedna poprzednia, także może to są lalki z tej samej serii. Sukienka jak u tej pierwszej. Pierścionek, butów nie mamy, no zobaczę później. Również bardzo fajna. Następnie mamy golaskę. Golaskę Tereskę, zdaje się, z serii Fashion Fever. Te lalki zawsze miały bardzo ciekawe ubrania, bardzo takie modne, przemyślane. Także pewnie ktoś ubranie sobie zostawił, a lalki postanowił się pozbyć. Zobaczcie, ona tu ma taki fajny ni to warkoczyk, ni to taki jakiś splot. Bardzo fajnie to wygląda. I włosy nie są w jednolitym kolorze, mają takie pasemka. I one są naprawdę takie bardzo, bardzo delikatne. O, wiecie co? Zdaje się, że znalazł się nakolannik albo nałokietnik od tej lalki My Scene, którą Wam pokazywałam wcześniej. I to jest Barbie w swoim oryginalnym stroju, bo poznaję. W sztruksowej spódnicy, w takim topie w paseczki, do tego apaszka, pasująca czapeczka, niebieskie kolczyki, niebieski pierścionek i torebka, która się nawet otwiera. Do tego rajstopy fioletowe i niebieskie buciki, no cudne. Naprawdę. Okej. Co my tam jeszcze dalej mamy? Mamy lalkę z serii, zdaje się, Piękna i Bestia. No, co sugeruje ten strój? Widzę, że tutaj ręka odpadła. Zobaczcie, czy to da się naprawić, ale to później. O, jest nawet ogon, zobaczcie. <laughs> Przyszyty do czego? Do spodni. Ok, do spodni przyszyty ogon, ale spodnie widzę, że można zdjąć razem z tymi łapami. Ok. I zamiast bestii mamy księcia i to też można zdjąć. Zobaczcie, to, to jest taka jakby gąbka, która dodaje po prostu kształtów tej oto bestii. Ciekawe, czy ta maska jest też w środku, bo powinna być jeszcze taka maska bestii na twarz. Zaraz zobaczymy, co tam jeszcze mamy. Ok, mamy wrotki. I to zdaje się, te wrotki są od tej lalki sportowej My Scene. Ok, także wszystko jest, nic nie zginęło. Ok, kolejna. Wow, ale cudna. Ta laleczka to zdaje się z Shani.
One wszystkie były właśnie w wersji takiej afroamerykańskiej, przecudnej urody, z dużymi oczami. Ta do tego nosi takie złote kolczyki, złoty pierścionek, taki złotawy strój. Włosy widzę, że też jeszcze przyczepione do kartonika swojego oryginalnego, także widać, że nikt jeszcze nic z nim nic nie robił, nie mył, nie czesał. A także lalka prawie jak nowa. No z wyjątkiem tych krzywych nóżek, ale to łatwo się da wyprostować. Że wow, jestem zaskoczona, że dużo z tych lalek ma po prostu jeszcze oryginalną biżuterię, stroje. Że no akurat ten zakup był dobry, bo jak zapewne ostatnio widzieliście, e, moje ostatnie, zdaje się, tajemnicze pudełko, to tam było dużo lalek, które miały poobcinane włosy, no i byłam no, niezbyt szczęśliwa z tego powodu. Ok, tu mamy Tereskę w białym topie, takiej zielonkawej kurteczce ze skórki, w długiej spódnicy. I pod tą spódnicą mamy jeszcze takie shorty w kwadraty i takie szpilki na koturnie, na platformie w zasadzie, no świetne. I do tego jeszcze oryginalne bransoletki dwie. Także kolejna śliczna lalka, naprawdę śliczna. Tu jeszcze coś takiego było, nie wiem, jakaś torebeczka. Torebeczka w folii, też jakaś oryginalna, w ogóle nie wyjmowana nawet. Nie wiem, czy to widzicie, takie serduszko szare, nie wiem, czy to jest torebeczka, wygląda jak taka kopertówka, no ale nic. Zobaczmy, co mamy dalej. O, tę lalkę to zawsze chciałam mieć w kolekcji, dlatego że bardzo mi się podobał ten jej strój, taki hippie, taki kwiatowy. Świetna jest, zobaczcie. Czapeczka, topik, tutaj taka siateczka, pierścionek jest, spodenki takie fajne i adidaski. Flower Power, o ile nie pomyliłam, tak się nazywa ta Barbie. No świetnie, cieszę się bardzo, naprawdę z tego pudełka jestem zadowolona. Tak się złożyło, że po lalce Flower Power niestety kamera mi padła, także pozostałe lalki, które zostały w tym pudełku, pokażę Wam już w takiej formie. Ok, kolejną lalką była Lara z serii Generation Girl w swoim oryginalnym stroju z takimi rękawkami dosyć modnymi. Spódnicą długą w kwiaty, bez butów już niestety, ale to nic. I ona też zachowała swoje oryginalne takie warkoczyki. Także kolejna piękność z pudełka. Następnie mamy Teresę. Myślę, że jest to Teresa z serii Fashion Fever i być może nawet w swoim oryginalnym stroju, bo on jest dosyć taki modny. Beżowa kurteczka, topik w kwiatki, do tego takie materiałowe spodnie, w sumie wyglądają trochę jak dżinsy. I do tego takie buty dosyć masywne. Także no możliwe, że to jest oryginalny outfit tej lalki.
Ok, następnie również laleczka z serii Fashion Fever, jest to Drew i prawdopodobnie to też jest jej oryginalny strój. Białe kolczyki, biały topik, do tego taki sweterek nieco ażurowy, czarny z kapturkiem, to można założyć. <laughs> Do tego spódniczka w paski i takie buty na bardzo ciekawym koturnie, bardzo ciekawy kształt. I ta laleczka, nie wiem czy widzicie, ma takie piegi pod oczami. Ok, kolejna laleczka Barbie z serii plażowej. Jest to lalka o nazwie Pearl Beach. Plażo-, perłowa plaża, coś takiego. I widać, że ta lalka ma dużo takich akcentów właśnie perłowych, zarówno w kolczykach, w stroju, w górnej i dolnej części. Jest to jej oryginalny plażowy strój, jak i oryginalne kolczyki. I ta laleczka również jest w bardzo dobrym stanie. Włosy nadal takie mięciutkie. Piękne. Ok, kolejna dosyć ciekawa lalka na ciałku Model Muse. I wydaje mi się, że ta lalka miała jeszcze jakieś peruki, które mogła wymieniać, albo przynajmniej jedną, bo te włosy są takie gumowe, <laughs> wyglądają trochę jakby, nie wiem, ktoś bitą śmietanę na głowę położył. Sorry za takie skojarzenia, ale takie mam właśnie. Laleczka nosi bardzo ładny topik w takie wisienki, do tego jest spódniczka czarna rozkloszowana z paskiem. Świetne, naprawdę świetne pończochy czerwone z koronką u góry i do tego czarne szpilki. Także ciekawy look. Tylko muszę sprawdzić, o co chodzi z tymi włosami, bo <laughs> wyglądają dosyć śmiesznie. Ok, kolejną mamy Christy z serii Hollywood Nails w swoim oryginalnym stroju. Taka apaszka przeźroczysta, do tego przeźroczysty taki topik. Sukieneczka w gwiazdki, zakończona żółtym takim paskiem. Koturny, tam widziałam, że jeden mi gdzieś wypadł, ale, ale są oba. Tutaj na stopce się jej coś zrobiło, ten plastik się troszeczkę zniszczył, ale to nic. Laleczka jest naprawdę bardzo ładna. Może i znajdę jakieś inne ciało, może zostawię na tym, nie wiem. W każdym bądź razie chyba ją sobie zostawię, bo naprawdę jest urodziwa. I jeszcze, żeby tego wszystkiego było mało, to nawet paznokcie ma pomalowane na żółto, żeby wszystko ze sobą pasowało. Ok, kolejną mamy Barbie, którą już wcześniej widziałam. Nazwy oczywiście nie pamiętam, ale wiem, że jest to jej oryginalna sukienka, oryginalne zielone kolczyki i pierścionek. Buty tam widziałam, że są takie zielone, więc zapewne od tej lalki. Za chwilę Wam pokażę dodatki, które tam na końcu właśnie wyciągnęłam z pudełka. I ostatni pan to książę.
Z koroną, jeszcze oryginalną, zachowaną. Tym razem książę nie zamieniony w bestię. W swoim oryginalnym stroju i oryginalnych butach, które no niestety pod wpływem czasu już się zniszczyły. Bo niestety Mattel czasami używał takich materiałów do robienia różnych dodatków dla lalek, no i niestety z biegiem czasu po prostu te rzeczy się niszczą i obierają później wszędzie. Ok, i tak jak obiecałam na koniec, pokażę Wam jeszcze kilka dodatków, które były na samym dnie pudła. Więc tak, był nałokietnik dla tej lalki, która jeździ na wrotkach. Takie okulary, dosyć stylowe. Do tego buty dla Kena czarne do pary. Taka czarna szpileczka, nie wiem czy chyba, chyba z którejś tych lalek, które Wam pokazywałam, tam chyba jednej właśnie brakowało. Może od tej Fashion Royalty, sprawdzę to później. Czapeczka, paski. Te zielone buciki, o których mówiłam, od tej laleczki, która tam leży na dole. Mamy taki różowy szalik brokatowy, pomarańczowy bucik od jakiejś lalki, pojedynczy i pojedynczy koturn. Także te dwa buciki trafią do woreczka z pojedynczymi butami i będą czekać na szczęśliwy dzień, kiedy znajdą swoją drugą połówkę. Ok, także to tyle na dzisiaj. Dajcie mi znać, czy któraś lalka Wam skradła serce. Napiszcie mi w komentarzach, a my widzimy się już wkrótce w kolejnym wideo. Do zobaczenia.